Cześć, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w grudniu. Może jeszcze nie po południu, mamy 10:40. Postanowiłem w dniu dzisiejszym nagrać odcineczek, jakiś update'cik, co się dzieje, co tam, jak tam. Wczoraj niedziela, na wstępie od razu o tym powiem, bo ostatnio już mieliśmy sytuację. Tydzień w zeszłym tygodniu? W zeszłym tygodniu bodajże. W Scanii rozrusznik się zaciął. W Scanii Super. A teraz w dniu wczorajszym sytuacja miała miejsce, że masa błędów wyskoczyła, nie? Okazało się, że koordynator do wymiany. Oczywiście zostaliśmy również poinformowani, że gdyby nie tam auto na pakietach, to koordynatorek taki kosztuje 7000 zł. No ale no, mamy pakiet serwisowy, więc płacimy to po prostu w pakiecie, nie? Co jeszcze? No mizerne serwisy, strasznie mizerne serwisy, bo auto, które oddajemy na serwis, nawet nie są, słuchajcie, aktualizowane. Tutaj akurat byliśmy w Koszalinie, państwo stwierdzili, że serwis, który na takim, powiedzmy, macierzysty, no to widać ich zaangażowanie, że nawet nie robią aktualizacji, proszę Państwa, proszę. Masa aktualizacji. Auto niedawno było na serwisie i nic nie zostało zrobione. W dodatku Scania Super ma jeszcze wyciek ze skrzyni, co będzie skutkowało ściągnięciem skrzyni, czy tam wyjęciem skrzyni. Trzeba będzie wyjąć, ściągnąć ją, z tego co dostaliśmy informację, i wyciek paliwa przez filtr. Więc tak się, powiedzmy, zaczyna kolejny tydzień. Z takich pozytywniejszych informacji to DAF 106 skończył się już pakiet. Jeszcze jakieś ostatnie rzeczy udało się na tym pakieciku przy aucie zrobić, za co bardzo, bardzo dziękuję, bo sam serwis do mnie zadzwonił. Panie Sławomirze, w tym i w tym dniu się kończy już pakiet. De facto był na 900 coś tysięcy, a mi się coś ubzdurało, że było na 700. A my mamy 800. 825 tysięcy mamy przebiegu, a pakiet miałem do przebiegu 900 chyba 60, jeżeli dobrze kojarzę, ale nie udało się uzyskać takiego przebiegu przez 6 lat. Ale fajnie, bo powymieniali dość istotne jakieś tam jeszcze pierdółki i na razie w aucie mamy wszystko cacy, więc to bardzo, bardzo poszanowałem taką informację.
Bo bodajże 1 grudnia się już kończył pakiet. No i pan też właśnie zaproponował, żeby jeszcze przyjechać tym samochodem, żebyśmy go obejrzeli, powymieniali, co jest do wymiany i tak też zrobili, za co wielki plusik ode mnie, bo kurczę, powiem wam, już ma się tych parę samochodów, z paroma serwisami się współpracuje i no nie jest dobrze, nie jest dobrze, wręcz jest wręcz kiepsko, słabo i porażka. Powiem tak, nie? Jest po prostu porażka. Sytuacja na rynku to chyba wszyscy wiedzą, zaraz zobaczymy, jaki market price, ale wiem, że teraz podskoczył. Market price by Hox. Proszę Państwa, aktualnie 1,11. 1,11. Myślę, że też teraz podskoczy, no bo ten małcik no, urósł o 85%, proszę Państwa. Wszystkie samochody, które mam, tylko Scania Super się zakwalifikowała do klasy trzeciej, wszystkie pozostałe do klasy pierwszej, więc becalujemy, nie? Zresztą klasa trzecia, a pierwsza to tam różnic nie ma, bo tam bodajże jest chyba 2 centy na kilometrze, więc no ale no zawsze coś, zawsze coś, nie? No ale <clears throat> Euro 6, auta 2021 i tak dalej, to już się nie kwalifikują. No i teraz mamy małcik za 1 kilometr przejechany u Niemca, proszę Państwa, 30, ile tam było? 5 centów? 35 centów. 35 centów, proszę Państwa. Było 19, jest 35.